Cześć i siema! Z tej strony Mateusz, to kolejny film na moim kanale, a dzisiaj zagram sobie w Euro Truck Simulator dwa. Jeśli odcinek wam się spodoba, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, a ja już zapraszam do odcinka.
My heart can't stop it. I find a way to block it. I go la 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 la. I go la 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 la.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w menu tutaj głównym nowego profilu. Założymy sobie nowy profil w Euro Trucku i będziemy jeździć na nowym profilu. Wybierzemy sobie dzisiaj jakąś krótką trasę i ją zrobimy. Więc zaczynamy. No oczywiście imię. Napiszemy sobie tutaj Matrix sto. Damy Matrix sto po prostu. Albo damy to X dwa też. Ok. Aha, jak to działa? Dobra, nie, bo tu jest imię. Zdjęcie teraz. Wybierzemy sobie, które zdjęcie. Hmm. Sprawdzę szybko to zdjęcie. Ich było chyba mniej w ogóle. Hmm. Dobra, bierzemy szybko to pierwsze. Model ciężarówki. To bierzemy sobie, jakie są ciężarówki jeszcze na dole. Możecie zobaczyć, czy są jeszcze jakieś? O, są. To ja tą zabiorę. Albo pozwolicie, że tą zabiorę. Ok, no i logo firmy. Są tylko tutaj jest tylko osiem log, jeśli się nie mylę. Tak? osiem log. Ja zabiorę sobie to. No i wpisz nazwę swojej firmy. firmy. Nazwiemy sobie ją może Matrix. Hmm, jakby to nazwać? Matrix Truck. Matrix Truck. Nazwiemy to tak. Język polski, oczywiście moduł gry Europa. Użyj Steam Cloud. Niech będzie. E, słuchajcie, z modyfikacji. Już utworzę sobie w międzyczasie. międzyczasie. Z modyfikacji tak. Mam jedną modyfikację Special Transport. Klawiatura. Prosty automat damy sobie. Tutaj wiem, o co chodzi, żeby sterować. Kontynuuj. Oczywiście wczytanie. Więc my się widzimy, jak już mi się to wszystko wczyta. Dobra, słuchajcie. Już się wczytało. Wybierz miasto, w którym chcesz rozpocząć grę. Więc tak, wybierzemy sobie... Tutaj mamy Niemcy, Augsburg, ale może wybierzemy sobie Poznań. Myślę, że zaczniemy od Polski, tak tradycyjnie. Tak patrzę jeszcze po tej, po tej mapie. Hmm, Włochy. Francję tutaj. Myślę, że rozpoczniemy w Polsce tradycyjnie, tutaj w Poznaniu. Tutaj rozpoczniemy naszą rozgrywkę. To potwierdź wybór oczywiście. Chcesz przejść samouczek? Nie, nie chcę przechodzić samouczka.
No i widzimy się, jak już to się wszystko wczyta z powrotem. No dobrze, słuchajcie, jesteśmy już w ciężarówce naszej. Mamy dojechać krótką trasę, taką bardzo krótką. Jesteśmy w Scanii, którą sobie wybrałem. Możecie zobaczyć nawet, dosyć ładna Scania. My, my robimy od razu tą trasę i robi, zrobię ją z wami. W prawo jedziemy. A i niestety, stop, stop. <laughs> Wolno hamuję. O kurczę, wyjechałem. Poczekamy na światłach sobie. Dojdziemy jeszcze w prawo i szybko zrobimy tą trasę. Dzisiejszy odcinek nie będzie trwał długo. Teraz cofniemy. Nie będzie trwał długo, maksymalnie chyba dziesięć minut, coś około tego, bo nie chcę, żeby odcinki były za długie, bo potem ogląda się dosyć trudniej się ogląda, jak są, jak są długie. Myślę, że większość osób woli takie krótkie odcineczki. <laughs> Ja bym prawie w samochód wjechał. No ale dobrze. Jedziemy zaraz do celu. Nasza ciężarówka nie jest zbyt, jakby to powiedzieć, no nie jest zbyt rozwinięta. Dobra, słuchajcie. Jak tu się wyłączało te? O, tak, dobrze. Z dwójeczki, z dwójeczki musimy wjechać w to pole. Wycofamy tutaj sobie. Dobra, my się widzimy, jak już odbiorę to zlecenie. Okej, dobra, trasa dokończona. Przy okazji wyłączyłem to lusterko z boku, bo ono mi nie jest potrzebne. Kontynuuj. Już nie wziąłem parkowania, tylko od razu przeszłem dalej. I tak jak mówiłem, mamy trochę czasu jeszcze, więc ten, więc robimy sobie krótką trasę. Wy nie będziecie jej widzieli całej. Możecie tam różne pytania też zadawać w komentarzach. Piszcie co chcecie, tak naprawdę. Więc tak, no mamy wolnego ptaka, <laughs> tak tu piszę. Poniedziałek dziesiąta siedem. No i słuchajcie, dobra. Jesteśmy w naszym garażu. Oto centrala twojej firmy. Tutaj coś tam piszę, piszę, piszę. Fajnie, fajnie, okej. Mnie, mnie to nie interesuje. Okej, tak jak tutaj wygląda menu. Ładnie, może kiedyś wam zrobię jeszcze poradnik z tej gierki. No ale to na razie dzisiaj zajmiemy się jeszcze dostawą. Można nacisnąć oczywiście rynek pracy, szybkie zlecenie, bo jeszcze nie mamy swojej ciężarówki. Jakieś krótkie, nie? Ojej, to jest, to jest długie. Takie krótkie chciałbym.
No dobrze, słuchajcie. To tak samo widzimy się, jak już znajdę jakieś fajne, króciutkie zlecenie. Okej, bierzemy to z ryżem. Tutaj mamy węgiel. Jest w ogóle chyba podobne, ale tutaj trzy tysiące dwieście, tu jest trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem. I to jest... Nie wiem, no ale biorę to z ryżem po prostu. Bo to jest za krótkie, a chcę wam też, nie, nie chcę, żebyście całe to widzieli, bo nie chcę, żeby odcinek był długi. Część będziecie widzieli, część nie. Dobra, bierzemy to z ryżem, tak jak mówię. Przyjmij zlecenie. Na innych odcinkach może będziemy brali też inne, ale dzisiaj chciałem zabrać takie, znaczy dłuższe może będziemy brali. I odcinek może będzie trochę dłużej trwał, ale dzisiaj już było długo na wstępie i nie chcę, żeby odcinek był za długi po prostu. I w te dziesięć minut to się może nie wyrobimy, więc może będzie trochę dłużej. Dobrze, słuchajcie, czekamy aż się wczyta. Dobrze, jesteśmy w menu w naszej ciężarówce, tą, którą dostaliśmy. Ja już wam nie pokazuję jej. Od razu jedziemy w drogę. Się w prawo, jedziemy od razu. Mamy oczywiście czerwone światła. Więc dobrze, ja dojadę trochę, a potem się zobaczymy. Dobrze, jedziemy sobie autostradą A dwa. Możemy trochę przyspieszyć oczywiście, no to jest niby siedemdziesiąt ograniczenie prędkości, ale ono chyba się zmieni na większe, bo jednak jedziemy autostradą. O, już jest osiemdziesiąt. A ta cię-, ciężarówka może za szybko nie jedzie, ale... Dobrze, słuchajcie. Jedziemy, ta trasa nie jest długa, więc... No. Jak oceniam grę może? Tak powiem. Już o tym mówiłem w jednym z odcinków dawniejszych, ale mogę też teraz powiedzieć, bo teraz tak jakby wracamy trochę do nagrywania, więc tak. Grę oceniam bardzo pozytywnie. Fajnie, dużo jest, dużo się w niej dzieje, jest dużo fajnych dodatków. Tak jak mówiłem na początku filmu, mam dodatek Special Transport, a więc jak już będziemy trochę, trochę lepsi. Ojeju, tutaj ktoś jedzie wolno. <laughs> Tutaj jest ograniczenie w ogóle do czterdziestu. No, więc grę oceniam bardzo fajnie, dużo dodatków, dużo się w niej dzieje, dużo ciężarówek, dużo zleceń, więc myślę, że to jest bardzo pozytywnie pod tym względem.
A ogólnie gra graficznie nie jest źle z nią. Więc myślę, że wy też możecie sobie tą grę spokojnie zagrać. Polecam ją na pewno. Więc no my nadal przechodzimy do, do jechania w naszą podróż, do jazdy w naszą podróż. Tutaj na dole mamy w tym małym okienku poniedziałek, że jest czternasta czternaście, dwieście dwa kilometry do mety, do naszego celu. Tutaj ktoś jedzie, ktoś jedzie bardzo wolno. I nie mamy jak go wyprzedzić. No, przyspieszył. No dobrze, to jedziemy. No ja wam zrobię teraz cięcia, żeby was nie zanudzać. Na razie to też nie będzie z muzyką, myślę, ten odcinek. Dopiero następny, jak już ogarnę jakąś dobrą muzyczkę. I widzimy się już po cięciu. Myślę, że już przed końcem naszej drogi. Dobrze, słuchajcie, dojechaliśmy już do Szczecina, czyli do miasta docelowego. Jedziemy sobie dróżką. Tutaj już widać flagę na mapce. I wcześniej wam chyba źle powiedziałem, bo na dole pisze, że jest poniedziałek trzynasta pięćdziesiąt coś, ale to nie jest godzina, tylko ten um, przyjazd. Ojeju, wjechałem na krawężnik, bo jest trzynasta pięćdziesiąt jeden do góry. W lewo. Nie patrzę za bardzo na światłach na innych, no ale dobrze. Okej, już niech tak zostanie, tylko gra. No dobrze, zaraz dojdziemy. Weźmiemy sobie takie parkowanie, takie najprostsze. Znaczy takie, no takie najprostsze parkowanie. Ojeju, tutaj gdzie to się skręca? Tutaj, w lewo. Okej, dojechaliśmy. Oczywiście nie wjechałem tutaj. No i do tyłu. Okej, le- jedziemy, jedziemy, dobra, jest. Jeszcze trochę, enter. No i tak, dobrze. Dojechaliśmy, no i punktów y, tych takich, ja chcę za to. Okej, dobrze. Gdzie to trzeba? Tutaj, o nie. Drugiej kamery. Jedziemy, dobrze, tutaj trzeba wjechać. Próbujemy się ustawić prosto.
Dobrze, ja tego tak szybko nie zrobię, bo ja nie umiem parkować. Dobra, widzimy się, widzimy się jak już to zrobię. Dobrze, jakoś zaparkowałem. Enter. Nie, T, przepraszam, T. Odłączanie przewodów naczepy tutaj jest teraz. Jesteśmy. Tutaj mam za wszystko. Pokaż rezultat. Kontynuuj. Dobra, widzimy się za chwilę. Okej, tam wszystko odebrałem. Dużo tych punktów nie było i tutaj zabierzemy sobie delikatnego ładunka. Delikatny ładunek, więc zastosuj. Mam tutaj dwie rzeczy, ale to już nic takiego ważnego, więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subika na dole, czerwony przycisk z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A ja już dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Cześć!